W trudnym momencie Wim Fissette próbował dać Idze nowy impuls. Więcej energii, apelował podczas meczu z Danielle Collins. Graj, żeby wygrać. To proste. Więcej energii. Graj, żeby wygrać. To proste. Więcej energii, krzyczał do Igi Świątek Wim Fissette. Nie udało się, ale mimo trudności Polka w dalszym ciągu darzy zaufaniem trenera. Porażka Igi Świątek z Amerykanką Danielle Collins w trzeciej rundzie turnieju w Rzymie to kolejne świadectwo kryzysu formy polskiej tenisistki. Po 165 tygodniach Iga wypadnie z podium światowego rankingu. Od triumfu we French Open 8 czerwca 2024 roku nie wygrała żadnego turnieju. W 2022 roku Świątek wygrała 8 turniejów, w 2023 6, a w 2024 5, choć nie startowała jesienią przez problemy z pozytywnym wynikiem testu antydopingowego. W tym roku nie udało jej się wygrać żadnej imprezy zimą. W Australian Open po zaciętym boju przegrała w półfinale z późniejszą triumfatorką Madison Keys. W półfinale w Dosze uległa Jelenie Ostapenko, z którą ma bilans 0-5, a w ćwierćfinale w Dubaju i w półfinale w Indian Wells przegrała z będącą naprawdę świetnej formie 17-letnią Mirą Andrejewą. Ale tak naprawdę dramat rozegrał się w Miami, w którym lepsza od Świątek okazała się 140 w rankingu 19-letnia Aleksandra Eala. Później dostała łomot. Iga będzie miała teraz aż 2 tygodnie bez gry przed rozpoczynającym się 25 maja French Open. W Paryżu najlepsza była w 2020 roku oraz w trzech ostatnich edycjach, ale po raz pierwszy od 2021 nie będzie tam rozstawiona z numerem 1. Choć pojawiły się informacje, że Polka może poszukać możliwości startu przed Rolandem Garrosem, ale jej sztab temu zaprzeczył. W wywiadzie dla WP Sportowe Fakty Świątek mówiła tak: bez pracy z psychologiem i innymi członkami zespołu nie byłoby mnie w tym miejscu. Doceniam wiedzę osób, które mam przy sobie, ich doświadczenie, ale przede wszystkim wsparcie, bo tenis to sport, w którym człowiek czuje się samotny. Tuż przed startem w Hiszpanii zmarł dziadek zawodniczki. W rozmowie z WP Sportowe Fakty Świątek stwierdza, że mierzyła się z wieloma wyzwaniami w życiu rodzinnym. Znalazłam się na etapie kariery, w którym muszę przeformułować myślenie o sobie. Nie zmieniłam swojego tenisa tak bardzo, że nagle prezentuję niższy poziom, czy nie mam mocnych stron. Po prostu za mną są takie tygodnie i turnieje, że nie zagrałam najlepiej niektórych poszczególnych meczów. Iga nie zgodziła się z tym, że wpływ na jej słabszą postawę ma nowy trener Wim Fissette. Zdaniem Świątek problem, który zaczął jej doskwierać, jest perfekcjonizm. Czasem mam bardzo sprecyzowane, wysokie oczekiwania wobec siebie, jak powinnam zagrać w danym meczu, ale to bardzo przeszkadza na korcie, mówiła Świątek. Jej zdaniem wyzwania z ostatnich miesięcy zaburzyły jej spokój oraz komfort pracy. Tenisistka nie zgadza się też z teoriami o kryzysie psychicznym. Brak odpowiedniej koncentracji czy zarządzanie energią podczas meczu nie świadczą od razu o kryzysie. No dobra, ale podsumujmy. Jak podaje portal Weszło, 2022 Iga uczyła się zarządzać sukcesem. 2023 zmagała się z lękiem. 2024 manewrowała oczekiwaniami.
Kiedy zostałam zawieszona przez kilka tygodni, nie chciałam w ogóle wychodzić na kort. To było dla mnie najtrudniejsze doświadczenie kariery. To, że wypracuję w ciągu roku strategie pomagające mi w koncentracji, nie oznacza, że zostaną one ze mną na zawsze i nie oznacza, że to załatwia wszystko. W końcu Iga Świątek odniosła się do współpracy z samą Darią Abramowicz, która jest głównym tematem dyskusji na temat sytuacji Igi Świątek w ostatnich miesiącach czy nawet latach. W środowisku zresztą coraz więcej pojawia się plotek, dywagacji o tym, jak wygląda ich relacja. Wiele osób twierdzi, że psycholog wręcz ma negatywny wpływ na tenisistkę. No i Iga mówi tak. Daria jest dla mnie ciągłym wsparciem, osobą, której ufam. Ufam zresztą całemu zespołowi i chcę, aby ludzie wokół to wiedzieli. To jest mój zespół, to ja decyduję, kto w nim jest. Nagonka, jaka ostatnio pojawiła się w mediach, nie daje swobodnej przestrzeni na spokojną pracę. Wręcz przeciwnie, stwarza dodatkową, niepotrzebną presję. Jeśli ktoś stwierdza brak efektów danej współpracy, dlatego że w którymś meczu nie byłam dostatecznie skoncentrowana, to bardzo błądzi. Powinien spojrzeć na sytuację w znacznie szerszej perspektywie i zastanowić się, czy na pewno wie wszystko, co powinien wiedzieć, aby formułować tak kategoryczne oceny. Coraz częściej pojawiają się również komentarze, że może oprócz Darii Abramowicz w zespole powinien pojawić się ktoś nowy, ktoś, kto wprowadzi jakąś taką świeżą energię, nowe propozycje, nowe rozwiązania. Iga na razie z tego nie korzysta. Przed nią teraz Roland Garros, a mączka wydawała się być takim papierkiem lakmusowym tego, jak Iga Świątek, w jakiej sytuacji się znajduje, w jakiej jest formie. Teraz wypada z podium najlepszych tenisistek świata. Nic, można powiedzieć, złego się nie dzieje. Wciąż jest najlepszą polską tenisistką, wciąż jest topową tenisistką na świecie, wciąż jest jednym z największych towarów eksportowych Polski na świecie. Gorszy sezon. Zdarza się to również najlepszym sportowcom, biorąc pod uwagę, jak długo niektóre kariery potrafią trwać. W związku z tym szkoda by było, gdybyśmy próbowali wypalić Igę na tym etapie, szczególnie że przed nią wydaje się raczej długa kariera sportowa. Nie zmienia to faktu, że obserwujemy to, co się dzieje i choćby nawet to, że Iga jest mocno zdekoncentrowana, to, że jeżeli trener krzyczy do niej więcej energii, graj tak, żeby wygrać, to można odnieść wrażenie, że Iga po prostu w pewnym momencie odpuszcza. Po gorszych zagraniach, po tym jak nawet z początku dobrze idzie, a potem coś zaczyna się sypać, Iga ma problemy, żeby się pozbierać. Jestem ciekaw waszej opinii, jak wy postrzegacie sytuację w sztabie, czy coś powinno się ewentualnie zmienić, czy ktoś do tego sztabu powinien dojść nowy, a może przeszkodą jest Wim Fissette, może pora, żeby Belg pakował walizki, bo ewidentnie nie potrafi dotrzeć do Igi Świątek. To nie oznacza, że jest złym trenerem, po prostu może jest nieodpowiednim trenerem dla Igi Świątek. Może jego propozycje, jego rozwiązania po prostu nie trafiają do głowy naszej zawodniczki.
Faktem jest, że ona również stwierdza, że jej tenis przecież bardzo się nie zmienił. To też zastanawiające, bo może przeciwniczki nauczyły się już grać z Igą Świątek. To, co jeszcze rok, 2 lata temu było ogromnym zaskoczeniem, ta ogromna siła, jaką prezentowała Iga Świątek, przestała już przerażać zawodniczki. Może w ich mentalności też się zmieniło, że Iga Świątek jest do pokonania. A to nie jest tak, że tylko Iga pracuje nad swoją głową, nad swoimi relacjami, nad swoją grą, ale również inne zawodniczki, również z tego coraz młodszego pokolenia, również to widzą i może znalazły właśnie wyłom w tej twierdzy Igi Świątek. Jestem ciekaw waszej opinii, komentarze jak zwykle tutaj na dole. A na razie to tyle, dzięki i do zobaczenia.